Szymon wymieniany jest w czterech spisach pod różnymi przydomkami. Mateusz i Marek nazywają go Kananejczykiem, natomiast Łukasz określa go słowem gorliwy. W rzeczywistości oba określenia są równoważne, ponieważ wskazują na to samo. W języku hebrajskim bowiem słowo kanaj znaczy być zazdrosnym, pełnym pasji i można je odnieść zarówno do Boga, zazdrosnego o wybrany przez siebie lud, jak i do ludzi, którzy z wielką żarliwością, z pełnym oddaniem służą Bogu, jak Eliasz. Możliwe więc, że Szymon, nawet jeśli nie należał do nacjonalistycznego stronnictwa zelotów, odznaczał się przynajmniej gorliwą troską o tożsamość żydowską, a więc o Boga, jego lud oraz prawo Boże. Jeśli tak było, to Szymon stanowi przeciwieństwo Mateusza, który jako celnik prowadził działalność uważaną za całkowicie nieczystą. To oczywisty znak, że Jezus powołuje swoich uczniów i współpracowników z różnych środowisk społecznych i religijnych, bez żadnych uprzedzeń. Interesują go osoby, a nie kategorie społeczne czy etykiety. Piękne jest to, że w grupie jego uczniów wszyscy, choć tak odmienni, żyli razem, pokonując trudności, które możemy sobie wyobrazić. Sam Jezus był w istocie czynnikiem jednoczącym, w nim wszyscy byli zjednoczeni. To lekcja również dla nas, którzy często jesteśmy skłonni podkreślać różnice, a nawet przeciwieństwa. Zapominamy, że w Jezusie Chrystusie daną jest nam siła zdolna przezwyciężyć nasze konflikty.